Bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję za sto subskrypcji. Jestem po prostu zaskoczona, a tak naprawdę tych subskrypcji jest już sto dwa. Także bardzo dziękuję za to, że wsparcie mojego kanału. Przepraszam, że tak długo nie nagrywam, ale chyba wiem, że wyjaśnię z nagrywaniem. To jest ten odcinek, w którym mówię, że nagrywam, kiedy mi się chce i w ogóle. Ale słuchajcie, dziękuję za sto subskrypcji, po prostu to jest szok! Yy, no i przepraszam za paznokcie, ale dobra. Ym, y, ja nie wiem, co powiedzieć. To, że nagrałam już dużo odcinków, to, że mam sto subskrypcji, to jest szok, ale bardzo bym chciała na tym odcinku pozdrowić Niewidzialna Ga- Games i X O X O dwadzieścia. Bardzo ich pozdrawiam i dziękuję za subskrypcję. Oczywiście też pozdrawiam Maciej K. i inne osoby z odcinku Momio. Więc yy, dziękuję za sto subskrypcji, jesteście wspaniali. Ja nawet nie wiem, co powiedzieć. Yy, o, i jeszcze wam coś pokażę. Dostałam od tak zwanego nowego spinnera, czyli spinner Orange Loves. Taki jest z tej strony, a taki jest z drugiej strony, czyli Orange Love. Dobra, tak wygląda, tak się kręci. Więc to tyle w tym odcinku. Więc pa, pa. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że moje subskrypcje będą rosły i rosły. Więc pa, pa!